Dobry vibe dzisiaj, stary.
<laughs> Jest dojebane vibe.
The only Oslo citizen.
Zajebiste.
Idealny do tej piosenki, naprawdę.
Serio.
Pogoda, wszystko.
Jest słoneczko, jest zajebiście. Yo, yo.
Hej, hej, witam Was w poniedziałek. Właśnie weszłam do windy, jadę do Ali. Mam nadzieję, że dam radę namówić Ale na to, żeby pojechała ze mną na śniadanie do forum, bo jestem strasznie głodna. Muszę coś zjeść, bo później jeszcze się spotykam z pewną osobą. Hej, hej, korzystając z tego, że jestem u Ali, a niedługo wyjeżdżam, jeszcze pewnie będę zdradzać gdzie, to muszę sobie zrobić zakupy, no i do tego celu użyję portalu TIPLI, o którym Wam już nieraz mówiłam, ale chciałabym Wam przypomnieć, jak to działa, jak możecie zyskać pieniądze. A tak naprawdę to dostać je z powrotem. Wystarczy, że zalogujecie się z mojego linku na portalu TIPLI i już na start dostaniecie 15 zł, logując się z mojego linku, a później wystarczy, że wybierzecie sklep, w którym chcecie zrobić zakupy. Na TIPLI jest ich prawie 1000. Znajdują się tu takie sklepy jak Allegro, AliExpress, Smyk, czy na przykład CCC. TIPLI działa w ten sposób, że sklepy, które tam znajdziecie, płacą prowizję od zakupów stronie TIPLI, a my dostajemy jej część z powrotem na nasze konto. Pieniądze za zakupy przychodzą nam w ciągu 48 godzin i od razu możemy sobie je wypłacić na nasze konto bankowe. Więc zachęcam Was serdecznie do spróbowania, bo nic Was to nie kosztuje, a możecie tylko zyskać. Linki znajdziecie na dole i przypominam Wam, że dostajecie wtedy 15 zł na start, które możecie sobie od razu po zakupach wypłacić. Kolejny vlog, kolejny dzień w trafiku, którym powiedziałam, że już nigdy więcej nie pojadę. Jedziemy właśnie na paznokcie i odwieźć Ale z Kubisz.
Irytuje mnie, że jest krzywo.
No ale nie da się prosto.
Nie lubię, jak jest krzywo.
Dobry vibe dzisiaj, stary.
<laughs> Jest dojebane vibe.
The only Oslo citizen.
Zajebiste.
Idealny do tej piosenki, naprawdę.
Serio.
Pogoda, wszystko.
Jest słoneczko, jest zajebiście. Yo, yo.
Hej, hej, ostatnio się dużo dzieje, tak wiem, mówię to zawsze, ale serio, cały czas się coś dzieje takiego poważnego w moim życiu, więc za bardzo się do Was nie odzywam, ale odzywam się teraz, bo właśnie idę na dworzec w Gdyni, ponieważ jadę do Krakowa. Jadę ze znajomymi do Energylandii i mówiłam Wam to na Instastory, że jadę, więc jadę. Wiem, że kilka osób się do mnie odezwało, że tam pracuję, więc mam nadzieję, że Was spotkam. I mam nadzieję, że będę się dobrze bawić. Moi rodzice zostali z Rochem, żebym mogła sobie właśnie pojechać. No i będę Wam tam troszkę pokazywać, co będziemy robić.
Dzień doberek! Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja się do Was za bardzo nie odzywałam ani w tej Energylandii, ani po powrocie. Wczoraj w sumie o 7 byliśmy w Gdyni. Ja odwiozłam chłopaków, przyjechałam do domu, spędziłam cały dzień z Rochem i w sumie nie miałam co Wam opowiadać. No a Dzisiaj Rok też nie poszedł do żłobka, bo Oliwier miał moje auto i miał nas zawieźć, ale my wstaliśmy o 10, więc w sumie tak czy siak. Nawet nie wiem, czy Oliwier po nas przyjechał o tej 8, bo wstaliśmy za późno i no. Ale nie poszliśmy, znaczy no Roszek nie poszedł do żłobka, więc spędzamy czas razem. Ja właśnie robię gofry, bo Roch jest na dole i zostawiłam go na chwilę z moją mamą. I robię teraz gofry z bananami i no w sensie no gofry już wcześniej mam gotowe. Kroję banana, wezmę bitą śmietanę i będziemy jeść. Jeszcze borówki są. Fancy. No a później... Boże, jak ja dawno nie nagrywałam vloga, aż dziwnie mi się mówi. A później muszę i tak jechać do Gdyni, więc i tak będę musiała jeszcze Oliwiera poprosić, żeby nas przyjechał. W sensie, no muszę i tak od niego wziąć auto, więc w sumie tak się jakoś przyjechać. A ja muszę jechać do mojej szkółki. Ponieważ dostałam maila, że moja stara szkoła, do której chodziłam do pierwszej i drugiej klasy, nie dała wszystkich dokumentów moich do Cosinusa i muszę coś tam jeszcze podpisać. Więc świetnie. Dzięki, moja szkoła. Jak się prezentuje.
Jesteś słaby, to pa, to pa. A teraz chodź cudownie, poczuj się swobodnie.
Chwila spadło.
Przy mnie bądź, przy mnie bądź. A teraz cudownie, poczuj się swobodnie przy mnie bądź. A przy mnie bądź.